Dziękuję.
Pan burmistrz, proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, wydaje mi się, że byliśmy na tym samym spotkaniu i doprecyzowując wypowiedź pana radnego przewodniczącego Jacka Zwierzchowskiego, no należy stwierdzić, że wtedy pan też użył tego argumentu dotyczącego machnacza i tego strachu przed smrodem, ale właściciel tego przedsiębiorstwa odpowiedział wyraźnie, że to są dwa różne procesy technologiczne, bo tamten proces jest procesem bez udziału tlenu, więc procesem gnilnym, a ten proces ma być zupełnie innie, in, inaczej technologicznie ustawiony i no, no tak to słyszeliśmy, nie wiem, czy pani przewodnicząca potwierdzi.
No ja pytałam się, czy będzie śmierdzieć, po prostu powiedział, że nie.
Tak, tak. No, no to no zobaczymy, ale dobra, to nie ma się co przekonywać, no bo, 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 bo ten proces zafunkcjonował, a stwierdzenie, że mleko się rozlało, no myśmy tego mleka nie rozlali, bo przedsiębiorca miał prawo na własnym terenie zrobić to, na co uzyskał zgodę, tak? No bo to nie jest nasza działka, więc jego proces inwestycyjny, jego wola, taki pomysł na biznes. Także nie wiem, co tu jeszcze więcej <laughs> dodać, ale...
I bardzo proszę jeszcze pan radny Artur Licerenko.
Znaczy, proponuję już zamknąć tą dyskusję, bo tak na dobrą sprawę to teraz tak bijemy się z koniem.